Szczerze? Mało jest filmów, o których mówię, że każdy fan Attack on Titan powinien je obejrzeć do końca. Ale jeśli już mam podjąć decyzję odnośnie tego, jaki film takowym będzie, to niech stanie się nim właśnie teoria o tym, czym tak naprawdę był sen młodego Erena. W tym materiale pragnę wam przedstawić to, w jaki sposób powstał, co przedstawiał oraz przybliżyć teorię, która sprawia, że nagle wszystko zamienia się w jedną wielką, kompletną całość. Nie przedłużam. Zaczynajmy. Sen młodego chłopca to tak naprawdę pierwsze, co mogliśmy zobaczyć z faktycznych wydarzeń najstarszego sezonu. W Attack on Titan jest niewiele rzeczy, które pozostały nierozwikłane przez dziesięć lat emisji anime. Ale jeśli spojrzymy sobie na interpretację tego enigmatycznego zagadnienia, to tak naprawdę zmieniały się one wraz z poznawaniem nowych części historii. Nie dziwnym zatem jest, że powoli dopełniając tę podróż zauważamy rzeczy, które wcześniej dryfowały poza naszą wiedzą. Tym, co sprawiało, że uwierzyłem, że sen dziecięcego Erena jest tak naprawdę wołaniem o pomoc i jednocześnie wspomnieniami jego dorosłej wersji, to fakt, że w trakcie tej mrzonki przewinął się uroczysty pancerz rodu Tybur oraz pokój Lary, czyli poprzedniej nosicielki Tytana Obuchowego. Jeszcze nie zdążyłem dotrzeć do właściwej części naszej teorii, a pisząc to już czuję ciarki na plecach, bo to, co zaraz wam przedstawię, powinno was skłonić do refleksji nad całą postacią Erena Yeagera. Całość snu rozpoczyna się od tego, że rozkwitłe już kwiaty kampanuli, które symbolizują dozgonną miłość i wdzięczność, zostały pokryte krwią. Jak wspomniałem już nie raz na tym kanale, kwiaty te pojawiają się zawsze, kiedy między Erenem a Mikasą dochodzi do swojego rodzaju miłosnego uniesienia albo uczuciowych wyznań. Z tej właśnie racji przesłaniem tej sceny w śnie jest splamienie ich niezrównanej miłości zabójstwem którejś ze stron. Czemu tak myślę? Zaraz do tego przejdziemy. Następnie naprzemiennie widzimy najpierw brutalnego tytana, który wyrządza wielkie szkody, co możemy sugerować po krwi, która tryska na wszystkie strony, a potem martwego już Moblita, co możemy sugerować po jego aparycji i uniformie. Wiele nam to nie mówi, prócz oczywiście przepowiadania przyszłych wydarzeń serii. Na szczęście zaraz zaczyna dziać się ciekawiej. Tutaj dochodzimy do metafory spokojnego, sielankowego życia z dala od zagrożenia, z dala od tytanów. Niestety na tej samej scenerii, czyli przy młynie i spichlerzu służącemu do składowania zboża, nagle pojawia się chmara generycznych tytanów, co może sugerować, że spokój mieszkańców Paradis zostanie w przyszłości zachwiany właśnie przez te wielgachne bestie. Oczywiście ten wątek pojawia się już w drugim odcinku, gdzie narrator Armin mówi nam, że aby starczyło jedzenia, poświęcono jedną trzecią ludzkości, co pokazuje nam, że przyjście tytanów zaburzyło funkcjonowanie Erdian na każdym fundamentalnym poziomie egzystencji za murami.
Po tym pojawia się zupełnie nieinteresujący tytan, ale chwilę po nim widzimy wstawki, które przecież nie powinny być w tym przeklętym śnie. Co tutaj robi entourage pokoju Lary Tybur oraz pancerz używany przez ich ród od pokoleń? W jaki inny sposób, prócz odziedziczenia wspomnień Warhammer Titana, Eren mógłby posiadać taką wiedzę? Ta scena łamie kompletnie nasze rozumowanie historii Ataku Tytanów i jednocześnie obrazuje, że wpływ dorosłego Erena na wcześniejsze wydarzenia był zdecydowanie większy, aniżeli tylko zmanipulowanie ojca. Zaraz po tym widzimy martwych zwiadowców w lesie, co albo nawiązuje do potyczki z Annie Leonhardt w lesie gigantycznych drzew, albo ukazuje nam zakończenie, o którym Isayama wspominał czasami w swoich wywiadach. Pierwotnie Hajime pragnął, aby koniec A O T był słodko-gorzki, aby wszyscy główni bohaterowie zniknęli z tego świata. Chwilę po tym widzimy niestety martwego już Bertolda bądź Marco, chociaż bardziej skłaniałbym się ku temu drugiemu. Zgadzają się włosy i oko, przy czym pamiętajmy, że zostaje ukazana jedynie połowa jego twarzy, plus przy jego oku zdaje się przesiadywać najzwyczajniejsza osa. Spytacie się mnie pewnie, czemu ja się tak bardzo czepiam losowego owada? Ano, sprawy mają się tak, że osa symbolizuje analityczne myślenie, mądrość płynącą z rozeznania sytuacji. Teraz proszę sami sobie odpowiedzcie, co było przyczyną śmierci Marco. Zaraz po tym widzimy uśmiechającego się tytana Diny Fritz, a nagle obraz zmienia się na podnoszoną Karlę Yeager, czyli mamę Erena. Jest to oczywiście nawiązanie do jej rychłej śmierci i tego, co zapoczątkuje całą nową historię nienawiści w Ataku Tytanów. Od razu po przebudzeniu z drzewa nad Erenem wylatują kruki, które są ptakami żerującymi na martwych zwłokach, które zawsze gnieżdżą się blisko wojny. Całość tej sekwencji ukazuje nam tak naprawdę w parę sekund, gdzie będzie zmierzać Attack on Titan i jak to wszystko się zakończy. Czemu mówię zakończy? Bardziej wrażliwi widzowie niech wyłączą, ale teraz czas na spoilery. Widzicie? Wedle tej autorskiej teorii, kiedy Eren Yeager umiera, ścięty przez Mikasę Ackermann w przedostatnim chapterze mangi, to jeszcze udaje mu się wysłać do młodego siebie wspomnienia. Eren chce, aby ta historia nigdy nie doszła do skutku, aby naprawić to, co deterministyczny świat zdążył zepsuć. Czemu myślę, że to stało się właśnie wtedy? Że to był jego ostatni podryk mocy pierwotnego? Ponieważ gdy dochodzi do dekapitacji, czyli ścięcia głowy, to przyjmuje się, że pozostaje ona świadoma jeszcze przez parę sekund. To wystarczający dowód, aby uzmysłowić nam, że ostatnie co poczuł Eren to pocałunek z Mikasą, a ostatnie co pomyślał to to, że chciałby wszystko odwrócić. Wrócić do czasów, w których jego dążenie do wolności nie skomplikowało tak tych wszystkich spraw. Do czasów, kiedy on i Mikasa mogli jeszcze zacząć od nowa.
I dlaczego ten sen ma być akurat uosobieniem tego szczególnego momentu? To wręcz trywialnie bajkowe, ale Eren w mandze mówi do Mikasy, czemu jej włosy stały się takie krótkie. Pamiętajmy, że gdy dochodziło do jego ostatnich tchnień w sto trzydziestym ósmym rozdziale, to Mikasa nadal miała włosy właśnie krótko ścięte. Czy zatem na tę ulotną chwilę po przebudzeniu się Eren pamiętał ją jako swój piękny obiekt westchnień, które ostatnie co zrobił, to uraczył jego usta pocałunkiem? Cóż, jest to jedyna prawdopodobna wersja zdarzeń według mnie. Poprzeć to może również fakt, że Eren budząc się nie wiedział, gdzie tak naprawdę jest, co może sugerować, że sen, który nam przedstawiono, musiał być czymś naprawdę długim i szczegółowym, co może tłumaczyć, dlaczego było to niejakie streszczenie życia młodego piewcy wolności. Oprócz tego pierwsza emocja, jaka maluje się na twarzy naszego protagonisty, to konsternacja połączona z łzą z prawego oka, co odnosi się w rozmaitych metaforach do poczucia ulgi emocjonalnej. Być może świadomość Erena w końcu zaznała spokoju. Jego ból, związany z dudnieniem i utopijną wizją wolności, został uśmierzony, a on sam cieszył się, że przynajmniej na ten moment może znów zobaczyć swoich bliskich. Nie zapominajmy, że jest to jednocześnie wołanie o pomoc, którego młody Yeager nie usłyszał i tym samym ta historia nigdy się nie zmieniła. Eren zawsze był predestynowany do tego, by popełnić te same błędy i skończyć w ten sam zupełnie tragiczny sposób. Oliwy do ognia dolewa fakt, że drzewo, pod którym Eren się obudził, to drzewo, które ma na swoim pniu wystrugany X, co jest oczywistym przedstawieniem miejsca pochówku. Wiecie, co w tym wszystkim jest jeszcze gorsze? To, że Mikasa odnosząca głowę Erena, aby gdzieś go godnie pochować, odnosi go w miejsce, w którym lubił drzemać, czyli pod to właśnie pamiętne drzewo. Eren zaczął i skończył w tym samym miejscu, a cała historia powstała przed trzynastoma laty była pokierowana w taki sposób, że Eren nie tylko tak naprawdę nigdy nie był w stanie zdobyć wolności, czy też w pełni obronić Paradis, ale i finalnie być w końcu szczęśliwym. Pisząc ten scenariusz, nie sądziłem, że zrobi mi się tak niewymownie przykro. Myślałem, że ten film zajmie mi z trzy cztery minuty, a ja nadal piszę. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej moich materiałów o tej cudownej postaci, to dajcie znać. Dziękuję wam za waszą uwagę. To była autorska teoria Shinzo Sasageyo.